W klubie prezesem jestem 23 rok. Wcześniej grałem też w tym klubie. W zasadzie jestem tu od zawsze. Celem dla nas zawsze jest granie w czubie tabeli, obojętnie w jakiej lidze byśmy nie grali. Dobre miejsce przed rundą rewanżową wiosenną. Myślę, trzeba zawalczyć o awans, bo to jest to najlepsze miejsce w tabeli.
O, proszę. Widać, że to kurde okręgóweczka jest, a nie jakieś bajabongo.
Moim celem jest jak najlepiej rozwijać chłopaków, żeby cały czas się doskonalili i żeby cały czas uczyli się czegoś nowego. Nie mamy postawionego celu nadrzędnego, aczkolwiek na pewno patrząc na obecną sytuację w tabeli, każdy z nas gdzieś myśli na pewno po cichu o tym, żeby tą czołówkę utrzymać. Drużynę mamy na tyle mocną, na tyle zgraną, że na pewno będziemy walczyć do samego końca. W perspektywie czasu na pewno chcemy się rozwijać i grać jeszcze lepiej. Co przyniesie nam życie, to zobaczymy.
12 lat to jest kawał czasu. Dużo tu się zmieniło razem z zawodnikami, trenerami, ale można powiedzieć, że cały czas klub jest na bardzo dobrym poziomie. Cały czas jesteśmy czołową drużyną w okręgówce, także z przygodą w grze w czwartej lidze, bo spędziliśmy tam 4 sezony. I można powiedzieć, że cały czas dążymy do tego, żeby być czołową drużyną i walczyć o awans do czwartej ligi.
Skupiamy się nad tym, żeby grać dobrze w piłkę. Przede wszystkim chcemy grać w piłkę, konstruować akcje od tyłu, chcemy grać w ofensywie, strzelać bramki.
I wymagajcie od siebie, a nie stoicie i czekacie, aż łaskawie jeszcze trzeci dobiegnie.
Oczywiście nie zapominając o tym, że gra to jest też defensywa, ale jesteśmy póki co, że tak powiem, zadowoleni z naszej zdobyczy punktowej, aczkolwiek na pewno gdzieś parę punktów niepotrzebnych nam uciekło.
Jest sporo doświadczenia, jest też młodość. Trener Michniewicz również woła coraz częściej naszych juniorów do trenowania, do gry. A przede wszystkim myślę, to jest to, że nie ma rotacji. Jest to naprawdę kolektyw, który przez lata już zna się. Są to chłopaki, którzy to przez 5-10 lat grają razem w tej drużynie.
Zespół jest dość specyficzny, tak bym mógł to ująć. Dużo młodzieży, sporo doświadczonych zawodników. Na pewno są tutaj zawodnicy, którzy już bardzo długi okres czasu tutaj spędzili i są bardzo przywiązani do Orła. To cieszy, bo utożsamiają się z tym klubem i ciągną ten wózek w jedną stronę wszyscy razem.
Akurat wtedy, kiedy został ogłoszony trener Michniewicz w Źlinicach, to był ten sam moment, kiedy trener Michniewicz został w reprezentacji Polski trenerem, więc były takie żarty, który będzie tutaj, który tam. Pracowaliśmy z różnymi trenerami i każdy był bardzo dobrym trenerem. Od każdego trenera można było się dużo nauczyć i każdy trener wniósł coś do tego zespołu.
Nie chcę powiedzieć, że polowałem i czekałem na taki moment, żeby trener Michniewicz zdecydował się wrócić do tej piłki dorosłej, bo wiemy, że zajmował się dziećmi i jakby nie miał takiego zamiaru troszeczkę. Po pierwsze, grał w Ekstraklasie kupę lat. Po drugie, przy trenerce jest cały czas. A po trzecie, biega i to, co robi, jak się prowadzi, no to każdy z zawodników, czy to klasy okręgowej, czy czwartej ligi, no ciężko jest dyskutować, co się da, a czego nie można.
Oskar, tu dziewiątka. I został mi kucyk tylko, tak?
W ten weekend była taka sytuacja, że zawodnik pierwszego składu Kuba Malinowski prowadził drużynę rezerw, w której wystąpił prezes. Z opowiadań Maliny było słychać, że ciężko mu było wpuścić prezesa na 15 minut, ale okazało się, że to była złota zmiana i prezes zdobył dwie bramki. Także na pewno jest sporo, sporo radochy z tego, bo sytuacje tutaj były podobno po meczu bardzo zabawne, ale to już na pewno nie są tematy, o które możemy tutaj sobie poruszać przed kamerami, ale było zabawnie, było wesoło. No jest to coś fajnego, że wchodzi prezes na boisko i strzela dwie bramki.
Za marzenia nie karają. Myślę, że nie chciałbym mi tu wszystkich mówić, ale myślę, że w tym roku chciałbym, żeby udało się awansować, bo to jest taki moment dla tej drużyny, który byłby przełomowym i fajnie by było.